Mieszkańcy osiedla przy ulicy pierwszego Maja w Opolu mają dość. Chodzi o osoby bezdomne i spożywające alkohol, które pod ich oknami na skwerze urządziły sobie przestrzeń do głośnych imprez. Regularne interwencje strażników miejskich jak dotąd nie przyniosły skutku. Adrian Szuta.
Puszki i butelki po alkoholu, nocne imprezy to rzeczywistość, z jaką mierzą się mieszkańcy osiedla przy ulicy pierwszego Maja w Opolu. Pani Urszula mieszka w bloku od trzydziestu dwóch lat. Jej zdaniem życie tu pozostawia teraz wiele do życzenia.
Bardzo spokojna, ładna dzielnica, otoczenie tutaj naprawdę ładnie, spokojnie, ale od pewnego czasu niefajnie tutaj się mieszka.
A to za sprawą dzikich lokatorów, którzy opanowali już cały skwer na podwórku.
Pijaczki sobie robią miejsce, robią sobie legowisko, pierzynki, kołderki i tak dalej i chleją, nie?
I niestety odbywają się tam, powiedziałabym, dantejskie sceny. Nawet, nawet kwestie seksualne. Teren jest przystosowany dla dzieci, więc jak najbardziej jest to niepożądana sytuacja.
To nie są ci sami ludzie. To przyjeżdżają z różnych miast nawet. Jak jest festiwal był w Opolu, to byli z całego kraju tu się zjeżdżali.
Mieszkańcy mają już dość i chcą powrotu do normalności. Stąd interwencja za interwencją, a te nie przynoszą skutku. Bezdomni i alkoholicy za nic mają mandaty, zakazy czy upomnienia strażników miejskich.
Na te miejsce kierowaliśmy patrol Straży Miejskiej, który wielokrotnie tam podejmował interwencje i wyciągał tutaj konsekwencje od osób spożywających, a także nakazał opuszczanie tego terenu.
Jak poradzić sobie z niechcianymi sąsiadami, tłumaczy policja. W przypadku, kiedy czujemy się zagrożeni, wybierajmy numer alarmowy sto dwanaście.
Jeżeli mamy do czynienia z naruszeniem prawa, to ważne jest, aby ta reakcja była natychmiastowa. Natomiast ten teren jest już monitorowany po sygnałach właśnie od mieszkańców przez dzielnicowego.
Osoby pod wpływem mocnego upojenia alkoholem nie trafiają już na izbę wytrzeźwień, bo ta w Opolu została zlikwidowana. Teraz trafiają one na policyjną izbę zatrzymań. Adrian Szuta, Kurier Opolski.